Cześć, zapraszam na kolejną część plejady gwiazd, jeżeli chodzi o kremy B B, C C, fluidy. O jakich gwiazdach już opowiadałam w poprzednim odcinku. Pierwsza gwiazda Madara, firma litewska. Tutaj odesłanie do odcinka. Kolejny, kolejna gwiazda, krem B B, U V dwadzieścia, U V A też, marki Veoli, wraz z genialnym primerem, podkładem pod krem B B, no to może jest trochę niefortunna nazwa, bazą pod krem B B. To jest nawilżająco kojący primer do twarzy. I Sensum Mare Algoton, krem B B piętnaście U V, bardzo odżywczy. I dzisiaj wjeżdża Bonjour, krem B B zero dwa, bardzo leciutki, z różnymi witaminami. I dzisiaj będzie jego test i porównanie z poprzednikami. Tego nie było zbyt mało, to jeszcze dołożymy korektor firmy Essence Stay All Day czternaście godzin jako kolejna gwiazda. I mamy tutaj, że to jest waterproof. Proszę bardzo, vegan, New York, wykonany w Polsce, London, essence kropka e u. Do tej całej plejady gwiazd wchodzi kolejny krem, który znalazłam w Decathlonie. Ulubieniec z tego względu, że jest nad wyraz wygodny, ponieważ oprócz tego, że jest świetnym kremem C C kryjącym, C C plus, to jeszcze ma U V pięćdziesiąt plus. Słuchajcie, to jest amerykańska produkcja. Kosmetyk jest wegański, produkowany w U S A. Po raz pierwszy mam do czynienia z tą firmą I T Kosmetyk. Zaczniemy od kremu B B. To jest naprawdę leciutki krem B B z kompleksem witamin i zapewnia nawilżenie dwadzieścia cztery godziny. Ja już go próbowałam w lato i uważam, że jest naprawdę, naprawdę fajny.
I zaraz pokażę Wam, jak on się zachowuje, jaka to jest konsystencja. To jest w ogóle zero dwa medium. Konsystencja, słuchajcie, jest taka dość lejąca, dość oleista i dość lekko kryjąca. Także widzicie, że on jest naprawdę lekki. Te wszystkie moje żyłki na rączce zostały zachowane. Teraz przejdziemy do dekoltu. No, dekolt nim to jest naprawdę lekko muśnięty. On nawet no, nie powoduje za bardzo wyrównywania tych, tych takich plam, tak? Dosłownie lekkie wyrównanie koloru. No, chociaż po drugim nałożeniu już nawet, nawet w większej ilości nawet, za, nawet zachwyca. I jest faktycznie, faktycznie bardzo fajnie nawilżający. No a zobaczymy teraz na buzi, jak on się będzie zachowywał. Słuchajcie, jest fajnie. Jest fajny, bardzo go lubię. No niestety zostawia pod okiem, jest zbyt wysuszający w mojej ocenie, ale na całej buzi nie jest taki wysuszający. Krycie ma takie średnie, gdyż no jednak moje, moje naczynka są, są widoczne, co mnie strasznie do, czasami denerwuje. No i jakie jest to moje podsumowanie? No za drugim razem, jak już tutaj pomalowałam, to te naczynka może bardziej e, zostały przykryte, ale, ale jeszcze nie tak, jak ja to lubię. Oko pod okiem, ta okolica jest e, zbyt wysuszona. E, zaraz zobaczymy z primerem, z, z primerem, z tym podkładem, z tą bazą Veoli. Natomiast no, wydaje mi się, że on jest taki najlżejszy z tych wszystkich podkładów, że ktoś, kto nie lubi takiej mocnej konsystencji, to on jest taki no, nawilżający, chociaż potem i tak się wysusza. I tak, i tak jest taki trochę suchy. Także spróbujemy, spróbujemy z tym. I ma takie chyba naj, najlżejsze, najlżejsze z tych wszystkich yy, krycie. Dlatego próbujemy z tym podkładem Veoli, primerem Veoli. Słuchajcie, no i mam wrażenie, że ten primer Veoli ratuje po prostu wszystko, co jest wysuszające. Tutaj proszę bardzo, moje zmarszczki się uwidaczniają, nie schodzą. Oko jest naprawdę wysuszone, pomimo tego, że jest napisane, że jest nawilżający, to on jednak najbardziej z tych wszystkich wysusza, które do tej pory patrzyłam. A tutaj, no tutaj jest znacznie lepiej. Ale jednak wydaje mi się, że nie ma takiej fajnej konsystencji jeszcze jak poprzednie. No dla mnie jest taki, że na pewno go gdzieś tam na lato zużyję. No i jeżeli będą po prostu takie dni po prostu bardzo suche, to nie wiem, czy on się będzie nadawał. Chcę powiedzieć, że on może być właśnie najbardziej odpowiedni dla osób, które mają cerę przetłuszczającą się, yy, ponieważ jest lekki, nawilżający, jednocześnie no taki matowy. Więc tutaj ja bym, ja uważam, że to jest naprawdę świetny, świetny kosmetyk, natomiast być może jeżeli chodzi o moją taką przesuszającą się cerę dojrzałą, on po prostu no, nie jest odpowiedni, natomiast do innych cer będzie właśnie wspaniałym rozwiązaniem, tym bardziej, że on jest w bardzo dobrej cenie. Tutaj jest też jego skład. Go kupiłam bardziej tak z myślą o lecie i ten dwa to jest medium. Jest tutaj znacznie ciemniejszy od tej Madara, która jest z tych wszystkich jakby najjaśniejsza. Tak jakby też trochę ciemniejszy od Veoli, które jest drugie, Algoton, które jest trzecie, no i czwarty to jest ten Bonjour. Zaraz zobaczymy, jak on się rozsmarowywuje. Z nich wszystkich, z tych trzech pozostałych, to Algoton był taki jakby najciemniejszy. Po rozsmarowaniu mamy taki dosłownie leciutki, leciutki zjazd w tą stronę jasności, tak? Wszystkich kolorów. Czyli on jest taki, ten medium jest najciemniejszy. Najciemniejszy, aczkolwiek jest bardzo naturalny i to odcięcie tutaj jest naprawdę bardzo mało widoczne.
Także jak ktoś chce sobie przybrązowić buzię, no to, to yy, polecam. Your Skin Butter, czyli dla Twojej twarzy masło. I powiem Wam, że on mnie zachwycił. A ponieważ jest bardzo wygodny, bo ma pięćdziesiąt plus, to jest jakby mój number one. I naprawdę, słuchajcie, nigdy nie myślałam, że wegański, że będę w ogóle kosmetyków wegańskich używać, a już na pewno, że wegański kosmetyk może być tak idealny. On ma jednak taką y, konsystencję bardzo takiego masełka. No, masło to jest dobrze, dobre określenie. Konsystencja masła, łatwo się rozprowadza. Świetne krycie. Słuchajcie, świetne, świetne krycie. Zaraz pokażę Wam to na dekolcie. I skóra jest po prostu nawilżona, namasłowana. Słuchajcie, ma wspaniałe krycie i kolor. I zobaczcie, że y, tak naprawdę już po jednym maźnięciu nie widać mojego pieprzyka. Czyli krycie po prostu mega. Krycie jest mega. I jeszcze do tego ma te U V pięćdziesiąt. Słuchajcie, uwielbiam to krycie. Być może ten kolor jest trochę teraz za ciemny. Yy, natomiast no tutaj może jeszcze, może trochę za mało go tutaj dałam. Powinnam trochę... A w ogóle ma fajny zapach, wiecie, takiej wąkroty. Już po zapachu czuć. No nic nie zostaje tutaj w tych zmarszczkach. To jest po prostu mega. Moja buzia jest teraz już po tych wszystkich kosmetykach, które nakładałam, zmywałam, nakładałam, zmywałam, bardzo przesuszona. Nie mam pielęgnacji, gdyż uznałam, że to będzie sprawiedliwe, jeżeli nie nałożę żadnej pielęgnacji. Tylko od razu jechałam z tymi kosmetykami. I słuchajcie, no jest, no jest szał. No może ten nos jest trochę jakby niedopracowany, no ale zobaczcie, spad-, weszło mi na usta, usta zniknęły, tak? Widzieliście po dekolcie, że on, że jest po prostu naprawdę bosko.
Nie jest przesuszone, jest takie, że po prostu chciałoby się tego dotykać, bo jest taka fajna buzia, taka nawilżona, ale też nie jest taka strasznie tłusta. Czyli dla mnie, ja uważam, że to jest dla każdego typu cery, i tej przetłuszczającej się, i tej y, po prostu wysuszonej, takiej y, jak moja. No po prostu jest, jest super. To jest, dla mnie to jest ideał. I jeszcze te U V pięćdziesiąt. To dla mnie to jest hit. Gwiazda gwiazd. Jeżeli faktycznie to jest kosmetyk wegański i nikt nie dopatrzy się tam czegoś, czego ja się nie dopatrzyłam, to dla mnie to jest super. Jeszcze teraz do tej plejady gwiazd niech dołączą korektory. To jest świetny korektor. Pokażę tutaj właśnie, już go rozprowadziłam na moim dekolcie, na moich przebarwieniach. Zapłaciłam za niego dziesięć złotych i naprawdę nie spodziewałam się tych efektów. A najfajniejsze efekty daje tak naprawdę pod okiem. Ja kupiłam sobie dwa i to jest dwadzieścia Light Rose. Natomiast kupiłam też jeszcze jeden kolor i niestety straciłam go po prostu bezpowrotnie. Już chyba nie jestem w stanie go znaleźć. Gdzieś go skitrałam. Teraz też nie mam na sobie makijażu, ale zaraz Wam pokażę, jak on tutaj matuje okolice oka, no i jak tutaj te zaczerwienienia przy nosie. I tak naprawdę ten <laughs> korektor za te dziesięć złotych to robi całą robotę i on w dużej mierze bardzo wystarcza. Nie wchodzi w zmarszczki. Pięknie tutaj utrzymana jest ta okolica pod okiem, a jak jeszcze dodamy krem nawilżający, to jest mega super. Wszystkie tutaj moje, te nie, on jest taki bardzo matowy, ale bardzo lekki, bardzo lekki i nie pozostawia takiej skorupy. I tutaj zobaczcie, jak on świetnie, jaką robi korekcję na nosie. No po prostu yy, wszystkie moje naczynka znikły. Oczywiście tutaj jeszcze go nie dałam, ale zaraz to zrobię. Chcę, żebyście zobaczyły, zobaczyli moje oko, tak, które jest tutaj wygładzone, rozświetlone, to jest podkrążone yy, i naprawdę on <laughs> robi świetną robotę. Świetną. Słuchajcie, niewielką ilość, dosłownie minimalną. Rozprowadziłam sobie na policzku, zobaczcie, nie ma. Zaczęły znikać te wszystkie moje przebarwienia.
A to jest tylko, tylko naprawdę no bardzo, bardzo niedużej ilości. Może Wam tutaj uda mi się to pokazać. Czyli tak, robimy sobie kropeczki i zobaczcie, jakie to jest wydajne. I ja już mam po prostu pół czoła od paru kropeczek za dziesięć zeta. No szok. Prawda? Jakbym pomalowała usta, to by zniknęły. Nie no, już jak se maluję to. Nie no, słuchajcie, to jest naprawdę przyjemność. To jest naprawdę przyjemność. Można mieć to w różnych kolorach i, i kurczę, i bardzo wydajne. Bardzo wydajne, matowe. No może jeżeli chodzi o to oko. Nie, no nie jest najgorzej, słuchajcie, ale może przy... No, ja nie mam żadnego kremu na sobie, żadnego. Jakbym dołożyła krem pod oczy, to by było super. Ale no krycie i, i w ogóle wyrównanie ekstra. Słuchajcie, mamy fajny mat, który nie potrzebuje nawet pudru. A z pudrem mam cały czas problem i cały czas jeszcze poszukuję. Także słuchajcie, jeżeli spodobał się Wam mój kanał i te porównanie, te testy, to wszystko, co dla Was przygotowałam przez te poprzednie dni, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Zasubskrybujcie, gdyż jest to dla mnie niezmiernie ważne. Dzięki temu mogę zostać doceniona przez YouTube i mogę dostać jakieś pieniążki z reklam. I też dzięki temu mogę Was informować przez ten dzwoneczek, który też jakbyście włączyli, będzie mi bardzo miło, że mam dla Was kolejny odcinek, kolejny odcinek Piękna Życia. A ja uważam, że to jest bardzo ważne, żebyśmy czuli się piękni, piękne, żebyśmy czuli się młodo, żeby nasza cera bardzo fajnie wyglądała, młodo, odmłodzona. A jest to możliwe, słuchajcie, jest to możliwe tak naprawdę zwyczajną, codzienną pielęgnacją, na którą serdecznie zapraszam. I też jest to możliwe dzięki obcowaniu z przyrodą, do czego Was serdecznie zachęcam, żeby budować swoje piękne otoczenie yy, zielone, yy, zieleń na balkonach, na tarasach, przed domem, na trawnikach. Słuchajcie, Wy możecie się naprawdę w to wszystko angażować i do tego wszystkiego Was zachęcam.
Piękne, wspaniałe podróże, ponieważ świat jest piękny, że jest taki różnorodny i nie, że nie jest tak, że tylko jedna kultura jest nam narzucona, tylko jedna religia. Jeżeli jesteśmy dobrymi ludźmi, wszystko prowadzi moim zdaniem do Boga. Cieszmy się, twórzmy pozytywną energię, pozytywne myślenie. Zapraszam na kolejne odcinki Piękna Życia.